Dla ciebie oddaję.
Dziękuję. Ja chciałbym e, Państwu opowiedzieć dwie historie. Z, z, korzystam tutaj z, z tego nagrania i chciałbym o nich opowiedzieć, proszę Państwa, e, w kontekście Katynia, a później może byśmy zaśpiewali, może później o mój rozmarynie, bo mamy jeszcze piętnaście minut. Proszę Państwa, e, tak się złożyło, że e, no, przez historię Katynia e, to ja w jakiś sposób żyję, bo mój dziadek uniknął śmierci z powodu Katynia. W jaki sposób? Mój dziadek brał udział w kampanii dwudziestego roku i był mundurowym. Rodzina mieszkała tam niedaleko Brześcia. Jak zbliżała się armia, już wyciągnęli miejscowego nauczyciela, ciągnęli go przez wieś, powiesili i tak dalej. Proszę Państwa, i mój dziadek po prostu stał pod ścianą i miał być rozstrzelany. I co się stało? Przyjechał oficer N K W D i w ostatniej chwili wstrzymał egzekucję. I mówi, nie, my musimy tych, tych ludzi przesłuchać. I później ich wy, wypowieziemy tam i my musimy ich najpierw przesłuchać dokładnie. Proszę Państwa, były te przesłuchania i ilu ludzi, bo ile zginęło w Katyniu? dwadzieścia cztery miliony, czyli dwadzieścia dwa, no, no tysiące, tysiące, to ilu zdradziło? Ja wiem, że Berling zdradził, to była garstka dziesięciu. <laughs> Na, na, na ile tysięcy? Proszę Państwa, yy, mojego dziadka zamknęli w takiej komórce i mieli go przesłuchiwać. I co się stało? Przyszedł yy, miejscowy yy, Żyd, który był w tej chwili już chyba no, jakiś, jakąś kluczową rolę w partii komunistycznej zaczął odgrywać. Yy, proszę pani, pani mąż tutaj jest zamknięty. O rany, no to co mam zrobić? No pani daje, co pani ma, jakieś kosztowności, no bo, no bo pan Lisiecki tutaj już zamknięty jest. No a kto to był? To był sprzedawca śledzi, u którego mój dziadek kupował te śledzie zawsze. I co oni się znali? Dostał, co się dało, poszedł do komórki, odchylił ten skobel i dziadek po prostu uciekł. Złapał rodzinę na drugą stronę Bugu i uciekł. W taki sposób. To jest jedna historia. A drugą historię, którą chciałbym Państwu opowiedzieć, to jest historia e, pewnego e, oficera N K W D, który rzeczywiście e, dostał zlecenie, no bo w Rosji było oczywiste, że, że tego mordu dokonali Niemcy i e, a te dowody były mętne, no więc N K W D też starało się to udowodnić i pewien oficer rzetelnie podszedł do sprawy i zbierał dowody na to, żeby rzeczywiście no, tą tezę, że to zrobili Rosjanie, obalić, no bo jak? Z tym, że on korzystał z faktu, że jest oficerem N K W D i gdzie nie poszedł, I powiedział, jak to było, to ludzie nie śmieli wstrzymywać głosu, tylko mu wszystko opowiadali. No i on te relacje spisywał i co mu wyszło? To zaczęło mu co innego wychodzić niż to, co chciał. Ale nie, nie za bardzo, więc szukał dalej. Praca trwała, ale był rzetelny, zbierał te dowody. Wyszło mu z tych dowodów coś o sto osiemdziesiąt stopni odwrotnego. I co? Co on miał zrobić? No, zaczął się budzić. Mówi, no kurczę, no to ja się po prostu, myśmy się mylili, no jak to? Proszę Państwa, relacja tego oficera ukazała się chyba w dziewięćdziesiątych latach w polskiej prasie, chyba w Rzeczypospolitej był długi artykuł jego, no bo on oczywiście swoich, swojego, swojej relacji nie mógł opublikować w Rosji, ale się obudził i chwała mu za to. I go serdecznie pozdrawiamy. To tyle na temat Katynia. Ryszard, ty byś chciał coś dodać? <laughs>
A jeszcze.